Się to ekscytujemy kwestią wyborów europejskich, które mają wpływ też na polską sytuację polityczną. A tu w świecie dzieje się przecież dużo innych ważnych rzeczy. Trump jedzie na konferencję G dwadzieścia, awantura jest z Chinami, z Huawei, prawda? Ale też jest bardzo ważna sprawa pana Juliana Assange'a, która dla Amerykanów jest bardzo ważna, a przy okazji również dla dziennikarzy. No bo chodzi o to, że pan Assange, Julian, będąc założycielem portalu WikiLeaks, no, doprowadził do ujawnienia podobno co siedemset pięćdziesiąt tysięcy różnych tajnych dokumentów, z tym zwłaszcza amerykańskich tajnych depesz, no, które nie miały ujrzeć światła dziennego, no i bardzo zaszkodziły mm, pozycji prawdomówności i różnym interesom amerykańskim. No ale on w końcu nie jest obywatelem, czy nie był obywatelem amerykańskim, tylko australijskim, więc o zdradę kraju go ciężko oświadczyć. Z Manningiem było od tej strony łatwiej, choć go o dziwo na koniec mm, prezydent, mm, no ten co był poprzednio, ułaskawił. Na koniec oczywiście. Natomiast prezydent Trump ma dużo bardziej surowe podejście i bezwzględnie chroni interesy amerykańskie. No a pan Assange rzeczywiście bardzo im zaszkodził i poderwał bardzo wiarygodność amerykańską, która o dziwo również i dotyczy kwestii na przykład niedawno yy, lansowanej w internecie o tym, że na przykład prezes Kaczyński już w dwa tysiące dziewiątym, a wcześniej, a potem również prezydent Komorowski i inni właśnie obiecywali Żydom yy, zwrot majątków, tych bezspadkowych, no i miano nawet sprzedawać lasy za Komorowskiego czy Tuska. No więc w wielu sprawach namącił przynajmniej dla interesów amerykańskich. No więc za wszelką cenę chcą go dopaść. Niby Szwedzi też, bo tam u nich jest taka dziwna polityka, że podobnoć stosunek bez prezerwatywy jest uważany za gwałt. No więc to jest dość oryginalne, więc ci go też ścigają. No ale prawdziwie niebezpieczne dla niego jest ściganie amerykańskie. No bardzo dziwne, że miał azyl w ambasadzie Ekwadoru, ale jak się zmienił prezydent Z prezydenta Korei przyszedł prezydent o imieniu Lenin, Lenin, to Amerykanie tak na niego nacisnęli, że jednak no, pozbył się ze ambasady swojej pana Assange'a. Najpierw, żeby Anglicy nie mieli specjalnych oporów z wygonieniem go z ambasady, to przedstawiono mu lekkie zarzuty, a teraz organizuje się coraz cięższe. No trzeba gościa przykładnie ukarać, żeby inni nie ośmielili się iść w jego ślady. Ja tu pokazuję piękne, piękne drzewa, zielono, prawda? Co prawda dzisiaj jest lekko zamglone, już nie pada, ale lekko zamglone, ale rośliny w pięknej formie. No i teraz grozi mu, najpierw były jakieś drobiazgi, teraz już ma kilkanaście zarzutów, w tym szpiegostwa i narażenia na utratę życia różnych amerykańskich, amerykańskich szpiegów, współpracowników, et cetera. No ale on jako Australijczyk przecież nie musiał się według mnie przynajmniej tym za bardzo przejmować, a jako dziennikarz uważał, że należy ujawniać maksimum prawdy, no ale to jest tak, że jak się komuś człowiek narazi, no to prędzej czy później za to beknie. Gdyby nie to, że no Stany nie chcą za bardzo denerwować do końca dziennikarzy, no to prawdopodobnie by z miejsca zaproponowali pod jakimś pretekstem karę śmierci, a przynajmniej dożywocia. No ale może jakoś mu się uda i może Anglia go wyda raczej Szwecji, albo w ogóle nie wyda Stanom lub Szwecji, ale sądzę, że tak by się stało, gdyby się zdążył zmienić rząd na rząd Corbyna z rządu Theresy May. No ale pożyjemy, zobaczymy. Więc jak to trzeba uważać, żeby nie podpaść nawet po latach i nawet Lenin może, który z Ameryk- Ameryce podpadł, wydać. Więc módlmy się, by było dobrze wszędzie i byśmy się dowiedzieli jak najwięcej, a dziennikarstwo nie zostało za bardzo zablokowane. Amen.